Zarządzasz ludźmi, działami kadr, a może całą firmą? Jeśli nadal walczysz z biurokracją i papierami, mam dla Ciebie ostrzeżenie. Od Jooble płynie jasny sygnał. Sztuczna inteligencja zastępuje nie ludzi, ale rutynowe zadania. A to z kolei oznacza, że specjalista HR, który zrozumie i zacznie używać AI, po prostu zastąpi tego, który tego nie zrobi. Minęły czasy biurokracji. Dziś AI to technologia, która zamienia HR w zwinny i strategiczny filar. Pytanie, które musimy sobie zadać, jak to zrobić skutecznie i zgodnie z prawem. Pierwszym miejscem, w którym AI świetnie się sprawdzi, to rekrutacja i preselekcja. AI to nie jeden program, ale zestaw technologii, w tym machine learning. Potrafi przeanalizować tysiące CV w ułamek sekundy, automatycznie wyłapując kandydatów, którzy pasują do roli. Tym samym skrócenie czasu rekrutacji jest faktem. Automatyczne pozyskiwanie kandydatów i preselekcja mogą w niektórych przypadkach skrócić ten czas nawet od 30 do 50%. Ale uwaga, menadżerowie musicie mieć świadomość ograniczeń prawnych. Automatyczne filtrowanie CV musi być zgodne z kodeksem pracy. Możemy przetwarzać dane kandydatów tylko w zakresie niezbędnym do procesu rekrutacji. To jest nasza podstawa prawna. Jeśli AI odrzuca kandydata, należy pamiętać, decyzje oparte wyłącznie na automatycznym przetwarzaniu, wywołujące skutki prawne, są zasadniczo zakazane bez zgody i nadzoru człowieka. To wy, jako pracodawcy, zawsze musicie mieć ostatnie słowo. AI pomaga też w retencji i twardych operacjach kadrowych, takich jak przygotowanie grafiku pracy. Nowoczesne systemy potrafią przewidzieć, ilu pracowników potrzeba i jak rozłożyć zmiany, aby pogodzić oczekiwania pracowników, przepisy prawa i potrzeby firmy. Weźmy na przykład Symfonię inEwi, platformę do ewidencji czasu pracy, która korzysta z algorytmów, aby automatycznie tworzyć grafiki pracy. To ogromna oszczędność czasu dla menedżerów. inEwi oferuje precyzyjną rejestrację czasu pracy, grafik, który układa się sam oraz automatyzację eliminujące powtarzalne zadania. Ale mam też ważną uwagę dla przedsiębiorców. AI wspiera planowanie grafików, ale odpowiedzialność za zgodność harmonogramu z kodeksem pracy zawsze pozostaje po stronie pracodawcy. AI jest narzędziem, nie prawnikiem, choć tutaj inEwi również Cię wspiera. Biurokratyczna rutyna generuje koszty. Wiele firm osiąga zwrot z inwestycji już w ciągu od 6 do 12 miesięcy dzięki oszczędności czasu i kosztów. AI w operacjach kadrowych to dziś must have. Wdrażając AI, kupujesz dane. Używanie AI oznacza przetwarzanie wrażliwych danych osobowych, a zgodność z RODO jest tutaj obowiązkowa. Musisz pamiętać o pełnym zakresie zasad. Systemy AI muszą być przejrzyste, ale też stawiać na minimalizację danych. Przed wdrożeniem systemu AI, który będzie przetwarzał dane osobowe w skali mogącej nieść wysokie ryzyko, konieczne może być przeprowadzenie oceny skutków dla ochrony danych, czyli DPIA.
I na koniec, najważniejsze, co Jooble zaleca. AI pomaga, ale ostateczną decyzję zawsze podejmuje człowiek, a odpowiedzialność prawną za decyzje personalne zawsze ponosi pracodawca. Pamiętaj też o retencji danych. Dla niewtajemniczonych, dane kandydatów muszą być usuwane po zakończeniu rekrutacji, chyba że kandydat wyrazi świadomą zgodę na przyszłe procesy. To częsty błąd w praktyce HR. Podsumowując, AI nie wygryzie specjalistów HR, ale zdejmie z nich nudne zadania. Zacznij od małych kroków, wybieraj narzędzia zgodne z RODO i stawiaj na przejrzystość. W skrócie, mniej klikania, więcej myślenia. Narzędzia są, dane leżą i czekają, a możliwości są kosmiczne. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.